Dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór, bo jest godzina yy, w pół do pierwszej. Pomińmy to. Nikt by się nie spodziewał tego odcinka, ja też nie, ale kolega poprosił mnie o zrobienie porządnych kabli rozruchowych, więc pokażę Wam też, jak to wykonać. Może zima nas zaskoczy w końcu. A może i nie, może kable tylko będą leżeć. No bo jak najmniej ich trzeba było używać, ale jak już mają się przydać, to lepiej mieć takie, które faktycznie coś dadzą, a nie tylko się stopią. Tak więc szybki odcinek z ręki. Witam wszystkich na moim kanale. Tych, co mnie znają, ale też tych, co nie. Co my tu mamy? Mamy tutaj takie porządne, nie wiem jak to, żabki, uchwyty. Co jest w nich takiego superanckiego? Otóż to, że są zasilone z dwóch stron. Tak jeszcze spojrzałem tutaj na... To nie jest żadna reklama. O, zaciski. Niech będzie zaciski. Są to porządne zaciski, aczkolwiek ja wyrzucę te końcówki oczkowe i założę takie pełne. To jest akurat dwadzieścia pięć kwadrat, ale mamy przewód trzydzieści pięć milimetrów kwadratowych, to jest przewód spawalniczy. Idealnie się nada do takiego zastosowania, ponieważ jest elastyczny, bardziej niż L G Y na pewno, czyli taki, jakim możemy, powiedzmy, sznurować rozdzielnicę. No co, no mamy tutaj sześć metrów. O, tutaj macie oznaczenie jeden razy trzydzieści pięć. Eee, oznaczenie widzieliście. Mamy sześć metrów, tniemy na dwa trzymetrowe odcinki. Zarabiamy. Co jest jeszcze ważnego tutaj? Eee, ważne jest to, że nie zarabiamy tych końcówek w imadle. Nie róbcie tego. Kupcie najtańszą, chociaż nie no. Ktoś chce tylko <laughs> zarobić jedną końcówkę, czy jak w tym przypadku cztery, no to trochę się to mija z celem, żeby kupować specjalnie zaciskarkę. No ja używam. Yy, no nie wiem, no znaleźć kogoś, kto ma i żeby zacisnął, bo zaciśnięcie tego w imadle to, to nie jest gwarancja dobrego styku. Yy, no cóż, no Pozaciskam, pokażę Wam, co jest jeszcze ważne, ale myślę, że to jak już skończę, no bo tutaj nie ma wielkiej filozofii. No i po pół godziny pracy mamy coś takiego. Co tutaj chciałem powiedzieć jeszcze dodatkowo. Warto sobie tutaj założyć jakąś termokurczkę, no bo krawędź jest od tej strony, o tutaj, więc z czasem to się może coś tam wytrzeć. No a tego byśmy nie chcieli. No tak to, tak to wygląda, no cóż, taka jest zaciskarka. Lepsza byłaby hydrauliczna, może ładniej by te zgrze- zgrzewy. To zagniatanie może łatwiej by, łatwiej na pewno, ale ładniej by wyszło. Aczkolwiek jest poprawnie, nie zsuwa się, sprawdzałem to. No nie mam kabla dla porównania mm, takiego marketowego, chyba że gdzieś znajdę, poszukam w piwnicy może. No to już jest jednak klasa sama w sobie, jednak to jest coś, czym odpalicie w zasadzie wszystko. Myślę, że jakieś naprawdę hardkorowe diesle zimą nie powinny mieć problemu przy tym. Także co? Tutaj koszt wykonania takich kabli to jest jakoś trzysta złotych w materiale. Także dużo, niedużo, nie mi oceniać, no lepiej mieć takie kabelki na pewno niż jakieś marketowe, e, które motoru nawet nie potrafią odpalić. Na własnym przykładzie się przekonałem. E, izolacji jak w tym przewodzie, a w sensie grubościowo jak w tym przewodzie, a faktycznie to w środku było może dwa i pół milimetra kwadratowego i to jeszcze w zasadzie w aluminium yy, pokrytym miedzią, czyli w zasadzie no, no najgorsze co może być. Więc jeśli chcecie się przygotować na zimę stulecia, a może i tysiąclecia, albo po prostu macie padnięty <laughs> akumulator, no to polecam coś takiego sobie zmontować. Na pewno, na pewno nic Was nie zaskoczy. Także dziękuję, cześć.